Hej, z tej strony kyuukei, witam w kolejnym odcinku Rec and Roll Tomb Raider. Tak jest, po czasie takim długim oczekiwania, jeśli ktokolwiek w ogóle oczekiwał, z tamtej wieży wracaliśmy w poprzednim odcinku i mamy za zadanie, co mamy w ogóle? Mamy rozpal ognisko sygnałowe, także tak pozytywnie ciśniemy. Ja to w ogóle zapomniałem, jakie tutaj te sterowanie. Pamiętam tylko tutaj ten styl posuwistego pawiana.
Zbiorniki paliwa.
Zbiorniki paliwa, co ona mówi? Podniosłem strzałki. Gdzie ona ma? Aha, tu są zbiorniki paliwa, tak? Co mam tu coś z tym zrobić? Tutaj jakieś... O, było coś jest. Aha, no. Dobra. Będziemy napierdzielać E czekanem. Da, wylaliśmy coś.
Muszę znaleźć sposób, żeby podpalić paliwo.
Sposób na podpalenie paliwa to raczej będzie łatwe, wystarczy znaleźć ogień. Co ona robi na F? Lol. Da, nieważne. Gdzie tu jest ogień? Czy ja nie mam umiejętności podpalania jakiegoś tak fajnie? Nie mam zapalniczki żadnej albo coś. Tu jakieś rzeczy leżą. Kolejne strzałki. Tutaj coś leży? To coś jest? Nie. Jak ta strzała się wbiła, kurwa? Dobra, nieważne. Co ona robi? Krzesiwo, zdobyto nowy sprzęt. Mam wrażenie, że to już robiłem, ale dobra.
To powinno załatwić sprawę.
To powinno załatwić sprawę. Krzesiwo, przytrzymaj E, żeby zapalić pochodnie. No okej, no to trzymam E. O, ho, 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 zaraz coś pierdolnie chyba. Tak jest. Dostałem expa za rozwalenie beczek.
Jest!
I mamy filmik. Aha. Co mam jeszcze nią prowadzić? Ale zajebiście, Jezu. 10 na 10. Wow. Ups. Nie, to było dobrze. Jezus, Lara. Kuźwa, nie plecami do przodu. Kurwa, no super. Byłoby fajnie, gdyby mi się cały obraz nie trząsł. Gdybym wiedział, gdzie w ogóle lecę. Uff. Quick time event pokonany. Ale nie wszystko. Tak.
Znowu kolejny exp. Ale się uświniła dziełucha. Jeszcze ma kaszelek. Się przeziębiła, bo tam zima wcześniej była, co nie? Odblokowano model. Oh yeah, super.
Pilot. Muszę się do niego dostać.
Okej, dostajemy się do pilota. Ciśniemy. Oczywiście chodzi o pilota samolotu, nie o pilota telewizora. Wow, jaka ona jest skubana. Czemu ta muzyka sugeruje, że powinienem się śpieszyć? Ups. <laughs> Trochę nie wyszło tak jak miało, no ale dobra. Jesus! Co wy mi robicie z moim torem przeszkód? Jeszcze go komplikujecie. Ej, Lara, co ty? Co? Dobra, okej. Jak się śpieszyło? To się nie da śpieszyć. O, dzięki, że mi tutaj wyprostowaliście ładnie drogę. Prawie dostałem jakieś pseudobeczki. Oh yeah. I to jest fajne w tej grze, kurczę. Tu jest non-stop akcja, jest dynamika, jest zapierdzielanie. Jest syf na cyckach.
Zostaw mnie! Spieprzaj do cholery!
I nawet są przekleństwa i jest śmierć pilota. Zajebiście. Jakiś brodaty tarczownik. Co? Serio? <laughs> Dobra, tego miałem nie... Daj mi spokój, koleś, kurwa.
Już po tobie! Teraz umrzesz!
Nie chcę. Odwal się, koleś. Kuźwa. Kuźwa.
Zabiję cię!
Nie zabijaj mnie. Czemu ty tak do mnie mówisz brzydko? Ale go przeskoczyłem. I teraz strzał w plecy. Ojej.
Tylko tracisz skórę!
A co jest na F? Dobra, nieważne.
Pora umierać!
To też było nieważne. Nie! <laughs> Pozytywni mieliście podnieść ręce, żeby mi tutaj Genki Damy zrobić. Da się to ten pominąć? Zabiłeś pilota i zabiłeś Larę i teraz Lara się zemści, bo ona ma nieskończoność żyć.
Jest, pięknie, seryjka, kombo z pistoletu. No i o to chodziło od początku. Dobra, to jest na E podnosimy. W ogóle tak swoją drogą, o właśnie, ja mam jakiś karabin śmieszny. Czemu ja tym karabinem nie strzelałem? To jest bardzo dobre pytanie. Jeśli ktoś zna odpowiedź, to piszcie. Ja obstałem, że to dlatego, że nie pamiętam w ogóle, jak się gra w tę grę. Sprawdzimy, czy pilot coś ma. O, tutaj coś było. Chcę to coś podnieść. Dziękuję za surowce. Pilot. <laughs> Tak, Lara. Weź sobie oświetl drogę, bo ciężko widzieć, że tu jest kurwa przepaść. A da się tutaj coś ten? O, widzicie pozytywnie? Tutaj właśnie o tym mówiłem, że tutaj jest takie sznureczki czasem są i że one sugerują, jakbym miał coś zrobić, ale jednak tu się da doskoczyć. Dobra, także da się przeżyć. Jakieś kurcze te. W ogóle gdzie ja teraz mam iść? Znajdź drogę powrotną do górskiej wioski. Aha, drogę powrotną do górskiej wioski, ale tutaj mamy za to ognisko. Na razie nie będziemy nic robić tutaj przy ognisku. Tak jak mówiłem, tutaj ta struktura tego...
Co się do diabła stało?
Dobra, zaraz dokończę, bo tutaj gorąca linia.
Ta burza nadeszła znikąd. Chmury po prostu otoczyły samolot.
Laro, posłuchaj. Widziałem stąd spadający samolot, więc pewnie jesteś niedaleko.
Tak.
Wracaj cała i zdrowa.
Okej.
Dobrze.
To jest ten z drzazgami w nogach chyba, tak? To on dzwonił. Spotkaj się z Rothem. Okej, no to zaraz ciśniemy tam do niego, tylko otworzę to coś. Okej, otworzyłem to coś, to ciśniemy. Co ona tak zwalnia? Czyżby się coś działo teraz? Tak jest, oczywiście. Wpada w pułapkę, super. Headshot. Odejdź, koleś. Ale się śmiesznie strzela do góry nogami. Strzel w bloczek. Oje. Zarąbiste to było, to było fajne. Znowu akcja. No, w końcu się skapnęła, że to się używa. No, hello. Teraz będzie Spider-Man. No wystrzel, nie? Aha, tak się strzela, dobra. Co teraz? Jaka sprytna! Wow, fajne to było. Okej. Okay. Ale może sobie zmienimy o tak. Serio? Ho, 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 ho.
Na czwórce miałem to. Nie, nie strzelaj tu we mnie. Serio, ej no. Tu, pozytywni, jak widać tutaj, strasznie po mojej formie i po Larze, że kyuukei dość dawno nie grał. Dobra, no ja wiem, że zdobyłem linę. Teraz mogę strzelać liną. Dawaj, Lara. I wyszczel. Wyszczeliła. Teraz ściągnij na E. Pięknie. Żeś pociągnęła. I teraz przyjdzie frajer z czymś świecącym, co wybucha. A my sobie go zabijemy. Ja ci dam strzelać. No właśnie, tak myślałem. Tak właśnie przeczuwałem, że jak ja go zastrzelę, to on umrze. Dobra, teraz jest kolejny i kolejny. Wiecie co, chyba wolę pistolet jednak. To... Chociaż dobra, sam nie wiem co wolę. A nie mogę sobie strzelić tutaj z łuku? O! Co mi to da? Dobra, może to nie był strzał w głowę. Wow, ciekawe jakim kurwa cudem. Dobra, uff. Larcia, nie umieraj, proszę cię. Musi być jakaś droga na górę, no. Exactly, o tym samym pomyślałem. A nie mógłbym na przykład tutaj... Co ja bym z tym zrobił? Co teraz mogę jumpnąć tam na to? Próbujemy. Okej. No zobaczcie, jednak mogę. Dobra, zajebiście. Jumpujemy tu i ciśniemy dalej. Gdzie tu się dalej idzie? O, tutaj chyba widzę, że coś się tutaj wywraca. Widzę, że Lara jest strasznie dobra w ciągnięciu. Wow, mnie coś ochlapało. Mogę tam wejść? Ups. <laughs> To dobrze, że tu woda była. Dobra. Chciałbym wrócić teraz. Da się wrócić? Da się wrócić. Pozytywnie. Macie jakiś pomysł? To mi napiszcie SMS-a. A może po prostu mogę iść w tą stronę i po prostu przejdę. O, chyba tak. No popatrzcie. Jednak trzeba czasem stawiać na prostotę.
Wygląda na dobry punkt zaczepienia.
Wow. Jakaś ty sprytna, Lara. Nie no. Teraz cały czas naciskam E, żeby coś użyć i będzie mi teraz włączać non-stop pochodnie. Także tak, co do struktury, bo chyba zapomniałem dokończyć. Jak się schodzi? Chciałbym wiedzieć. Hello?
Serio? I teraz nigdy w życiu już nie zejdę. Ona została do końca życia przyklejona. <laughs> No może nie o takie zejście mi chodziło. Tak, jeśli chodzi o strukturę tego, to przypominam tylko, że... O, dobra, umiem. Że znajdźki i te wszystkie takie dodatkowe rzeczy, pierdoły i koksanie skilla i tak dalej, to będę po prostu robił sobie prywatnie, żeby to nie zabierało zbyt wiele czasu. A główny wątek będziemy ostro razem popychać na odcinkach. Co to jest? Aha, tutaj sam mogę strzelić, nie pistoletem, tylko tym. Paradoksalnie. I pyk. I pięknie, i możemy iść. I super. Aha, już teraz nie mogę, tak? Bo se zapaliła pochodnie, to nie mogę tutaj stylu posuwistego pawiana. Wioska w górach, obecne położenie. Wow, zaczynam jechać. Dobra. O, jakiś ziomek. O, mój ziomek.
O, naprawdę się cieszę, że się ruszyłeś.
Ja też, dziewczyno.
W jednej chwili wszystko grało, a potem przyszła ta burza, tak zupełnie znikąd.
To nie twoja wina, Laro.
Nie, to ja ich tu ściągnęłam, Roth.
Hej, znajdziemy inną drogę.
Mayday, mayday, tu drugi pilot Jessop z samolotu N-177A.
A drugi pilot. Halo? Halo, słyszysz mnie?
Jestem poważnie ranny i pilnie potrzebuję pomocy. Czy ktoś mnie słyszy?
Kapitanie Jessop, słyszy mnie pan?
Wystrzeliłem racę dymną, odbiór.
Cholera, nie słyszy mnie. Muszę się do niego dostać.
Nie.
Tam widać racę.
Mamy własnych ludzi na głowie. Musimy się przegrupować, jak tylko znajdą sam.
Przecież nie mogę go tam zostawić samego. On potrzebuje pomocy.
Czasami trzeba kogoś poświęcić, Laro. Nie sposób uratować wszystkich.
Dobrze wiem, co znaczy poświęcenie.
Nie. Wiesz, co to strata.
Jakie złote myśli.
Poświęcenie to twój własny wybór. Strata to wybór podjęty za ciebie.
Uuu, jakie mądre.
Ja nie mogę wybrać dla niego śmierci, Roth.
I taka Lara jest zbuntowana, Rotha nie posłuchała. Także tak, pozytywnie. Popatrzcie sobie tutaj na super zajebisty widok, jest epicki, tam jest jakiś pomnik z księżycem. Tu jest jakaś wielka góra World Trade Center, znaczy Kilimandżaro. I tam jest wieża, z której właśnie przyszliśmy, więc tak, pozytywnie. Będziemy dalej w następnym odcinku co robić? Będziemy dotrzyjiwać do sygnału dymnego. Okej, nie ma sprawy. Ale to w kolejnym odcinku, który może... Aha, tam jest sygnał, dobra. Zajebiście niebieski, będzie widać. Będziemy to robić w kolejnym odcinku, który może być jutro, a może być za 20 lat, więc stay tuned i nie nudźcie się, kupcie sobie popcorn i tak dalej. A tymczasem bądźcie tak pozytywni jak Roth i jego złote myśli pozytywni. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się.